Chodzi o to, żeby on miał taką jakby bazę, nie? Pod sobą.
Mhm, mhm.
Bo jakbyśmy samego chciały nałożyć, no to teraz, e, wiesz, żeby go tak uklepać, uklepać, trzeba by było go dużo dać.
No, zniknie. Mhm.
A i tak ten efekt nie, by był, nie byłby taki, wiesz, zadowalający, nie?
Intensywne, no.
O, czyli nałożyłam sobie, od razu sobie tu rozmyłam troszeczkę, wiesz, te granice, nie?
Mhm.
I tu się nie bój zejść dosyć nisko. Nie? Nie bój się tu zejść nisko.
Mhm, mhm, mhm. Dobra.
Dobra, i czekaj, ja od razu sobie mm, wezmę ten...
Mhm.
Możemy sobie tym pędzelkiem. Żeby sobie nałożyć od razu, póki, wiesz, on jest plastyczny. Ten żółty właściwy. O, dokładnie, pięknie. Zamknij jeszcze. Przytrzymaj tak zamknięte. I otwórz powolutku. I spójrz się gdzieś tam na Iwę. O, super. I przymknij jeszcze. I otwórz.